To mówił Piotr Piskorski, przepis na sukces to jest ryba, prezentacja i przynęta. Ryba jest, bo bolenie żerują bardzo ładnie. Przynęty też są bardzo dobre, natomiast prezentacja nie była dobra. Więc staniemy przy brzegu i porzucamy tak, jak małe rybki uciekają przed boleniami. Nie będziemy prowadzić przynęty na wodę głęboką, no bo tak nic nie ucieka przed boleniem, a bardziej do brzegu. Może to przypadek, a może coś w tym jest, ale pierwsza rybka właśnie za chwilę wyląduje w naszym podbieraku.
Dobrze zapięty? No na chwilę, na chwilę.
Jest!
Chyba ubiorę coś do poty, co?
No koniecznie załóż jakąś koszulkę. Ładny taki, no 70 może nie ma, ale pod 70. Gruby karczycho.
Wolisz z tamtej strony, czy może być z tej?
Obojętnie. Ważne, że ryba wraca do domu. Teraz będzie plusk. O, chodzi następny. Bolenie zaczęły się zachowywać po boleniowemu, czyli są, żerują i kompletnie w nosie mają wszystkie przynęty, więc zaczął się czas zmieniania, przerzucania pudełka i eksperymentowania. Tutaj na drugiej wędce zagościł poperek. Pierwszy raz chyba, tak? Debiut poperka. A bolenie tak żerują raz śmielej, a raz tylko drobnica widać jak ucieka i wielka fala za nimi. Ale wieczór przed nami, a wieczór będzie prawdopodobnie najlepszy, bo one się, jak słońce zacznie się chować, to z pewnością się uaktywnią mocniej. Tak? Dobrze mówię?
Masz rację.
Także jeszcze
Tam będę do samej nocy będę.
liczymy jeszcze na 4 sztuki. Tak? Czy zbyt ambitnie? Nie, 4.
Po 4 sztuki.
Nie, po 4 to nie. 4. 4, 1 ponad 70, żeby miał. A stoimy na takim, nie wiem co to jest w sumie. Taki blat za przykosą przy brzegu dość głęboko, bo tutaj przy samym brzegu jest prawie około 2 metrów. A obok jest rynna, taka 5-metrowa i te bolenie na tej płytszej wodzie się od czasu do czasu pojawiają. Pojawiają się, jedzą uklejki, a przynęty mają w nosie. Do czasu. Szybciej, wolniej, głębiej, płyciej, guma, wobler. O, jeszcze nie łowiłem na te cykadowate. Tutaj może taką małą uklejkę RH trzeba założyć, co? Jak tu są 2 metry. Zaraz ją założę i porzucam trochę.
7 metr.
Jest mała uklejka. Ląduje na zestawie. I spróbujemy. Co mówiłeś o leszczach coś? Że są? Nie chcą głęboko. Może na taką trochę zapomnianą przynętę, przynajmniej przeze mnie. A fajną. Szczególnie prowadzoną z nurtem, która co prawda się plącze czasami. Hermes Glock. Glock Hermes. O. Podzieliliśmy się. Sławek popłynął sobie spróbować złowić jakiegoś sumika w rynnę. A ja jestem na takiej łasze.
Tutaj, zobaczcie, i łacha głęboka, bo tak jak dobijaliśmy do brzegu, to 2 metry głębokości, metr od łachy. I tutaj pod tą łachę podchodzą bolenie, więc ja spróbuję je połowić z mojej strony, ze strony brzegu. Czy tak trochę poudaję drobnicę, może ten myk, który zastosowaliśmy półtorej godziny temu, się powiedzie. Ale na razie sobie trochę odpocznę. Poczekam, aż się woda uspokoi i aż bolenie się pojawią. Trudne jest to miejsce, tak obiektywnie, nie tłumacząc siebie, tylko obiektywnie stwierdzając, bo woda płynie bardziej pod burtą po drugiej stronie, a tutaj no ona też oczywiście płynie, ale generalnie to tak troszeczkę ma tendencję do tego, żeby stać. I na takiej stojącej wodzie złowienie bolenia no do najłatwiejszych nie należy. Także zobaczymy, one troszeczkę przestały tu podchodzić teraz, ale to się zmieni, to one na pewno się tu jeszcze pojawią. Chociaż my pewnie się przeniesiemy wtedy pod wieczór, wtedy kiedy powinno być najlepiej, to przeniesiemy się na drugą stronę, na burtę. A tutaj praktycznie stojąca woda z drobnicą, ale trudno na takiej wodzie bolenia oszukać. Na nic się zdały moje eksperymenty łowienia z łachy. Także podpłynęliśmy sobie pod burtę. Natomiast ze złych wiadomości, no to taka, że jest kompletna cisza. Jak słońce było wysoko, to bolenie żerowały tam od czasu do czasu, raz intensywniej, raz mniej, ale były. A teraz słońce chyli się ku zachodowi, a boleni nie ma. Jest wyczekany drugi bolo, czyli pod wieczór jednak się uaktywniły. Nie jest to ryba jakaś ogromna, ale jest.
No tak. Jest 1-1.
To jeszcze brakuje nam ilu? Trzech.
A, ładnie.
Pyk i podbierak. Jest Bolesław.
Tak, Marcin wreszcie 1-1.
Wreszcie. Wypuszczamy Bolesława do wody. O tak.
Jak to smakuje?
Goru.
Bolesław niemierzony, gruby.
<clears throat> Tak, to są bardzo grube. Jak już czujesz lekko ogon? O!
Czuję. Zaczęła się boleniowa gorączka. Ryby coraz śmielej się pojawiają. Atakują, odprowadzają, drobnica ucieka. No, by jeszcze jeden, jeszcze jeden, nie, jeszcze trzy. Nie, tam i tak jest fajnie. Tym bardziej, że łowimy parę godzin tylko, a nie cały dzień. No niesamowite było to, co przed chwilą tu się wydarzyło. 20, mam świadka. 20 minut. Totalnie woda gotująca się. Przy brzegu, dalej od brzegu, ataki boleni, wielkie ławice drobnicy wyskakującej prawie na burtę. To pewnie były sandacze. Atakowały tą drobnicę, bo zupełnie inaczej niż przy boleniach. 20 minut, no może 30, ile to było, no?
20.
20. 20 minut gotującej się wody, zaraz po zachodzie słońca.
Dużo 20.
Tak jak często bywa zresztą, nie? Ale bardzo miło to przeżyć. I teraz jest kompletna cisza. Nie ma nic, woda sobie płynie, tak jakby ryb nie było w ogóle. Nic się nie dzieje, nawet bolenie już nie uderzają. Sandacze chyba się najadły. No i tyle, no.
Może czas na sumka.
Czas na sumka może. Ja to nie mam wędki, Sławek ma wędkę na sumka. No możemy popróbować tutaj w tej rynnie gdzieś tam. Ale nieprawdopodobne, naprawdę nieprawdopodobne, bo tak jakby ktoś nożem przeciął koniec żerowania, koniec, stołówka zamknięta. A drobnicy mnóstwo. I cisza.